Cześć, Michał Koper z portalu ringpolska.pl. Witam Was serdecznie, zapraszam na kolejną bokserską prasóweczkę, w której dziś kilka takich wybranych komentarzy po wczorajszej niestety przegranej walce Adama Kownackiego z Joe Cusumano dla porządku. No ale to pewnie już wiecie, znacie wynik tego pojedynku. Adam przegrał przez nokaut techniczny w rundzie ósmej, wcześniej jeszcze padając na deski w pierwszym starciu i niestety była to już czwarta z rzędu porażka Adama Kownackiego. Dla formalności, Adam Kownacki wczoraj nie był dostępny dla mediów po tym przegranym pojedynku, bo został odwieziony na badania do szpitala i całkiem słusznie w tym temacie postąpiono, no bo zdrowie jest przecież najważniejsze. Natomiast podobno ta wizyta w szpitalu nie wiąże się z jakąś tam konkretną kontuzją, z tego co mi wiadomo, ale po prostu jest to taka kontrola, na którą po ciężkich pojedynkach kierowani są pięściarze, a to był bardzo ciężki pojedynek. Lekarze mieli na oku i Kownackiego, zresztą Cusumano też już od pierwszej rundy. Ostatecznie walka została przerwana właśnie też wskutek zachowania Adama Kownackiego, tego jak wyglądał po ciosach Joe Cusumano. No i dobrze, że potem jego zdrowie skontrolowano. Adam w każdym razie ma za sobą bardzo ciężki, kolejny bardzo ciężki pojedynek. No i patrząc na to z perspektywy zdrowia, a jeszcze raz, zdrowie jest w życiu najważniejsze, zdrowie się za nic nie kupi, za żadne pieniądze, no to chyba najlepiej byłoby, żeby to była już ostatnia walka w karierze Babyface'a, no ale to jest jego suwerenna decyzja. On postąpi, on sam zadecyduje, ale na pewno podejmując tę decyzję, co dalej ze swoją karierą robić, powinien wziąć pod uwagę, no, z kim stracił wczoraj mnóstwo zdrowia w ringu w ciągu tych niespełna 8 rund. To nie był zawodnik ze światowej elity, to nie był Tyson Fury, Aleksander Usyk, nie wiem, Deontay Wilder czy Anthony Joshua, ale to był Joe Cusumano, Giuseppe Cusumano, który był notowany przed walką w okolicach, nie wiem, tam jakiegoś 80. miejsca w rankingu bokserek, gość, którego Daniel Dubois sprzątnął już w pierwszej rundzie, a który Kownackiego rzucił na deski też w pierwszej rundzie na samym początku walki. No i gość, który przed walką z Adamem był underdogiem tak dużym, że można było na jego zwycięstwie zarobić nawet siedmiokrotność postawionej stawki. Także w takim pojedynku z takim rywalem Adam stracił tak dużo zdrowia i chyba nikt z nas nie ma wątpliwości, że gdyby ten Joe Cusumano wyszedł do ringu z Adamem Kownackim, nie wiem, 3-4 lata temu, to po prostu zostałby rozjechany i skruszony w drobny mak. Natomiast no, czas leci i walka wyglądała tak, jak wyglądała. Także jeśli Adama tak dużo zdrowia kosztuje walka z kimś takim jak Joe Cusumano, z całym szacunkiem do Cusumano, bo mówimy tutaj, wcześniej mówiliśmy o Adamie Kownackim w kontekście walki o Mistrzostwo Świata, skoro tutaj koszty tej walki są tak duże, no to chyba po prostu szkoda zdrowia i czas karierę kończyć. Adam ma przecież przed sobą całe życie, ma wspaniałą rodzinę, finansowo jest ustawiony, więc chyba nie ma co się w ringu szarpać. A teraz czas na garść komentarzy różnych ludzi świata boksu po tym pojedynku. Po pierwsze sam Joe Cusumano, który w sobotę zanotował swoją najważniejszą wiktorię w zawodowej karierze, jest teraz na swoim szczycie bokserskim. Po walce z Kownackim mówił tak: nie sądziłem, że Kownacki po tym knockdownie w pierwszej rundzie będzie w stanie wrócić do gry, no ale on nacierał dalej. Kownacki to jest legenda, bardzo ciężko pracowałem, by go pokonać. Obrona Kownackiego raz była dobra, raz słaba, dlatego ta walka trochę wyglądała jak partia szachów. Nie chcę się usprawiedliwiać, że czasami zwalniałem, no ale w czwartej, piątej rundzie uszkodziłem lewą rękę i dlatego zacząłem czasami przestawiać się na Mańkuta. Teraz czekam na wielkie walki, rzekł Giuseppe Cusumano, człowiek, który wygrał wczoraj los na loterii, chociaż może z tym losem to przesada, bo on tę walkę wyszarpał, on wygrał ją w ringu, natomiast może losem na loterię była sama walka. Fakt, że dostał Adama Kownackiego na tym etapie jego kariery, potem w ringu zapracował na zwycięstwo, no i czeka teraz na duże oferty. A co po walce Kownackiego powiedział Eddie Hearn, który zakontraktował Babyface'a na galę w Nowym Jorku? Oczywiście, żeby mieć tutaj kibiców, bo wiedział, jak wielkim magnesem dla bokserskich kibiców w Nowym Jorku jest Adam Kownacki. Ano szef Matchroom Boxing rzekł tak: ja nie reprezentuję Adama Kownackiego, ale bardzo go lubię i wiedziałem, że to może być jego ostatnia walka i bardzo chciałem, by wygrał. Kilka razy chodziła mi po głowie myśl, że ta walka powinna zostać przerwana, może nawet po pierwszej rundzie, ale potem Kownacki wracał do gry. Potem znów myślałem, że powinien to przerwać, a on znów wrócił i sądziłem, że może nawet zastopować Cusumano w rundzie siódmej. Ostatecznie to trwało chyba troszkę za długo, ale jeśli wie, że to może być czyjaś ostatnia walka, to ciężko jest go poddać. Adam to bardzo dzielny facet, szacunek też dla Cusumano. Nie była to może najlepsza technicznie walka, ale jakże dramatyczna. Po takich pojedynkach czuję, że choć jeden pojedynek w wadze ciężkiej powinien znaleźć się na każdej gali. Ediego Hearna jeszcze zapytano, czy to zwycięstwo nad Adamem Kownackim w takim stylu otworzy przed Joe Cusumano być może drogę do walki z Antonym Joshua, który szuka rywala na 12 sierpnia. Nie wiadomo, czy tam się dogadają z Dillianem Whyte'em. Tutaj Eddie Hearn jednoznacznie zaprzeczył, stwierdził nie. Tego gościa, czyli Cusumano, znokautował przecież Daniel Dubois, daleko jest mu do poziomu elity, no ale może Fabio Wardley jako rywal byłby dobrym pomysłem, albo Jermaine Franklin. Cusumano dał dobrą walkę, jeszcze dodał Eddie Hearn i otwierają się przed nim ciekawe perspektywy. Przebieg tej walki Kownackiego z Cusumano relacjonował m.in. największy bokserski portal www, czyli Boxing Scene.com i Jake Donovan na łamach tego portalu pisał tak: Kownacki napracował się na sali treningowej, ale jego ciało już nie daje rady na tym etapie kariery. Zaliczył czwartą porażkę z rzędu w pojedynku, który powinien być jego ostatnim w karierze. Dwie porażki z Heleniusem, potem z Demirezem i teraz Cusumano sprawiły, że Kownacki jest już bardzo daleko od momentu, gdy był jedną czy dwie wygrane od bycia prawdziwym pretendentem w wadze ciężkiej, napisał Jake Donovan, a inny bokserski serwis, tę końcówkę walki Cusumano Kownacki, dramatyczną rundę ósmą, Boxing Scene 247.com relacjonował w taki oto sposób. Kownacki był zbyt zmęczony i zamroczony, by nie dać się skończyć w ósmej rundzie. Cusumano wskrzesił teraz swoją karierę po tym, jak został kiedyś znokautowany w pierwszej rundzie przez Daniela Dubois. Cusumano to solidny zawodnik wagi ciężkiej, ale spoza światowej czołówki, raczej taki boksujący dla rozrywki kibiców niż ktoś z top 10. Z kolei Dan Rafael, czyli jeden z najbardziej cenionych i znanych na świecie dziennikarzy piszących o boksie, ten finish walki Babyface'a komentował na Twitterze tak. W końcu, gdy Kownacki zbiera absolutne lanie, sędzia patrzy w stronę narożnika i w końcu leci ręcznik w ósmej rundzie. Ta walka powinna być zatrzymana wcześniej. Cusumano ustawiał sobie Kownackiego na prawą rękę, jak w tym cholernym filmie o Rockim. Wspaniały pojedynek, który jednak trwał za długo. I to tyle, jeśli chodzi o te komentarze międzynarodowe po walce Adama Kownackiego z Joe Cusumano. Pewnie za jakiś czas ukaże się też news od samego Adama, jak on się czuje po tym pojedynku, co dalej zamierza ze swoją sportową karierą począć. A ode mnie na zakończenie jeszcze taka szybka refleksja, moi drodzy. Myślę, że warto pamiętać, ile Adam Kownacki na przestrzeni tych ostatnich lat dał pozytywnych emocji nam jako kibicom boksu i warto pamiętać go z tych zwycięskich pojedynków, a nie mieć cały czas przed oczami tę serię porażek z ostatnich czterech występów. Adam Kownacki miał fajną karierę, szkoda, że zabrakło takiej kropki nad i w postaci walki o Mistrzostwo Świata, bo był naprawdę w pewnym momencie do tego pojedynku blisko. Na razie tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia. Buongiorno.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora sigo cantando y sigo gozando.